Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Dziadziu kochany, opowiesz mi wszystko, co pamiętasz o stanie wojennym?
Julciu, 13 grudnia 1981 roku w godzinach to było rannych, otworzyłem telewizor, przemawiał generał Jaruzelski, który głosił stan wojenny, który ograniczał wszelkie swobody obywatelskie, a szczególnie działaczy Solidarności, którym byłem założycielem swojej miejscowości. Prześladowany byłem na każdym kroku, każdy wyjazd samochodu był kontrolowany. W sklepach były straszne kolejki, chociaż niewiele można było kupić, bo wszystko było na kartki. Stan wojenny utrudniał mnie życie społecznym, gospodarczym. Grożono mi nawet internowaniem, o ile bym się dalej zajmował swoją działalnością, jak Solidarności, której bardzo byłem zaangażowany. Poza tym, trudno ci wszystko tak krótko powiedzieć, bo ja już mam prawie, no nie mam, mam 80 lat, no i już trochę wszystkiego nie mogę to zapamiętać.
Poranek 13 grudnia 1981 roku pamiętam w miarę dokładnie. Otóż rzadko bywaliśmy w niedzielę i w weekendy w Chełmie, gdyż jeździliśmy do rodziców i do dziadków do Hrubieszowa, jako że twój tata bardzo lubił oglądać kolorową bajeczkę, a tylko tam był kolorowy telewizor. Ale tak się złożyło, że 13 grudnia 1981 roku byliśmy wszyscy w Chełmie <clears throat> i ja udałem się na poranną mszę świętą na Chełmską Górę, bo tam była nasza parafia, na godzinę 7 rano.
Na rozpoczęcie mszy świętej ksiądz Kazimierz Bownik rozpoczął mszę następującym stwierdzeniem. W ten złowieszczy poranek módlmy się za internowanych, represjonowanych, aresztowanych. Nie wiedziałem, o co chodzi. Pod koniec mszy ponowił swoją prośbę, mniej więcej tymi samymi słowami. Kiedy wyszedłem z bazyliki, zszedłem na ulicę dzisiejszą Pocztową, zauważyłem kilka pojazdów milicyjnych, jednakże specjalnego ruchu na ulicach nie było, nadal nie wiedziałem, co się dzieje. Przyszedłem na ulicę Pierwszej Armii Wojska Polskiego, także przyjechało kilka pojazdów, ale niedużo. Żadnych patroli jeszcze nie było. Przyszedłem do domu, podzieliłem się swoim niepokojem z babcią, że coś się dzieje, ale nie wiemy, co się dzieje. Włączyłem radio, radio milczało. Włączyłem telewizor, telewizor milczał. Dopiero o godzinie 9 na ekranie telewizyjnym ukazał się generał armii Wojciech Jaruzelski, który oznajmił, że w dniu wczorajszym Rada Państwa, czyli najwyższy organ władzy w państwie, wydała dekret o wprowadzeniu stanu wojennego. Stan wojenny został wprowadzony na obszarze całego kraju i dotyczy wszystkich jego mieszkańców. I równolegle ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego, na czele której stanął generał Jaruzelski, a w jej składzie było kilkudziesięciu generałów. Praktycznie sprawowali przez półtora roku władzę w państwie, byli organem polityczno-administracyjnym, wydawali polecenia dla organów administracji państwowej centralnej i terenowej. Coś jeszcze z tego okresu w ogóle. No, były powszechne trudności z zaopatrzeniem w artykuły żywnościowe, w artykuły gospodarstwa domowego, w meble. Także babcia systemem kolejkowym codziennie sprawdzała listę obecności, czy też inni, no i dzięki temu kupiła meble. Stan wojenny utrzymywał się przez półtora roku mniej więcej i wprowadzone zostały ograniczenia swobód obywatelskich. Między innymi nie wolno było po godzinie milicyjnej, czyli gdzieś po godzinie 20 czy 21, już nie pamiętam, opuszczać miejsca zamieszkania, nie wolno było przemieszczać się między miastami, wprowadzono cenzurę korespondencji, czyli listy były otwierane, czytane, rozmowy telefoniczne były podsłuchiwane, nas nie podsłuchiwano, bo nie mieliśmy telefonu. I Zamknięte zostały instytucje kulturalne, muzea, domy kultury, kina, teatry. Przez jakiś czas nie funkcjonowały redakcje i wydawnictwa. W niektórych zakładach pracy wprowadzono pracę zmianową. Najważniejszym problemem tego dnia i najbliższych dni było internowanie, czyli aresztowanie przeważnie działaczy związkowych Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, a także NSZZ Solidarność Rolnicza, a także opozycjonistów. W samym Chełmie aresztowano około, i w województwie chełmskim, jako że byliśmy wtedy województwem chełmskim, aresztowano, internowano około 100 osób, a w całym kraju 10 tysięcy. Jak relacjonował jeden z internowanych kilka lat temu, z którym miałem możliwość pracy, mniej więcej odbywało się to tak, że do miejsca zamieszkania, czy do pracy, czy część w biurze Solidarności została aresztowana. Przychodzili funkcjonariusze milicji, zapraszali czy przymuszali do samochodu, przewożone były te osoby na komendę, do komendy wojewódzkiej milicji, tam wręczano im decyzję komendanta i jakieś tam uzasadnienie przyczyny. Po miesiącu byli przewożeni do innych ośrodków odosobnienia w kraju i tu właśnie odczuwali największy niepokój, jako że nie wiedzieli, gdzie jadą, więc jakimś sposobem wydrapali farbę na oknie i zauważyli, że nie jadą do Dorohuska, czyli nie pojadą na Kresy dawnej Rzeczypospolitej i dalej, tylko że jadą w kierunku Lublina. No później okazało się, że przebywali, zostali umieszczeni we Włodawie, a część także w Hrubieszowie. Jako nieodzowny obraz, nieodłączny obraz stanu wojennego pamiętam główne ulice Chełma obklejone obwieszczeniami, dekretami Rady Państwa, które praktycznie na każdym słupie ogłoszeniowym, drzewach, płotach, witrynach sklepowych były umieszczane. No i tak się zaczął trudny i niepewny okres stanu wojennego, gdyż nikt nie wiedział, jak sytuacja rozwinie się dalej.
A jakie były twoje odczucia?
No, pierwsze odczucia to były odczucia niepewności, co będzie jutro, co będzie dalej. Następnie odczucia i potrzeba solidarności zarówno z tymi internowanymi, jak i z ich rodzinami. Szybko powstawały takie, można powiedzieć, nielegalne komitety pomocy, samopomocy w środowisku, w miejscach zamieszkania, w zakładach pracy. Także moja koleżanka nawiązała kontakt <clears throat> ze Świdnikiem. No i przez kilka miesięcy jakieś tam datki finansowe, które udało nam się wygospodarować z budżetu domowego, przekazywaliśmy poprzez tą koleżankę do Świdnika. Wiem, że tam ta pani nazywała się Honorata, nazwiska nie znam. Co to było?
Zdzisław Danysiuk, przewodniczący Zarządu Regionu Chełmskiej Solidarności, a tak naprawdę Niezależnego Samorządnego Związku Zawodowego Solidarność, a nie jakiejś tam organizacji społecznej. 13 grudnia 1981 rok, wprowadzony przez Wojskową Radę Ocalenia Narodowego, a my nazywaliśmy ją po prostu Wroną, stan wojenny w Polsce. Kiedy się tak nad tym zastanawiam, to myślę, że trzeba wrócić pamięcią jednak do 1918 roku, do tego momentu, kiedy po 123 latach niewoli odzyskaliśmy niepodległość. Trzeba pamiętać o tym, że było wówczas dwóch podstawowych zaborców, czyli Niemcy i Rosja. I kiedy Polska trzeba się odbudowywać, za 20 lat zaledwie znowu nas napadli ci sami. Co prawda pomagali im jeszcze faszyści słowaccy, bo trzeba o tym pamiętać, że 1 września również oni napadli nas na Podhalu. Kiedy znowu nas chcieli wymazać z mapy świata, kiedy wywieźli tysiące ludzi na poniewierkę do Kazachstanu, na stepy Uralu, do tajgi syberyjskiej, naród się nie poddał. Stworzyliśmy czwartą pod względem wielkości armię aliancką. Polacy walczyli w Afryce, we Włoszech, we Francji, pod niebem Anglii, na morzach całego świata i też nas sprzedali. W 1945 znowu nas przejęli Rosjanie. I znowu nie mieliśmy niepodległości. Działy się różne rzeczy w Polsce. Był poznański Czerwiec, Radom i wiele, Gdańsk przede wszystkim w 1976 roku, kiedy władza robotnicza strzelała do robotników. I zawsze nie godziliśmy się z tym, żeby być pod butami sowieckimi. I kiedy w roku 80 wreszcie powiało taką szansą na rzeczywiste odzyskanie po raz kolejny tak naprawdę niepodległości, Sowiecka komuna w Polsce wytrzymała tylko rok. I znowu oddali nas Moskwie. I kiedy przypomnę sobie tamte czasy, kiedy o północy tłukli kolbami w drzwi, głównie milicja, i wyciągali na mróz bosych, często albo w koszuli ludzi. Szumnie nazywali to internowaniem, albo wozili ich to przecież do więzień. Za co? Za to tylko, że mieli inne zdanie niż oni. Rozbili w ten sposób wiele rodzin. W ten sposób doprowadzili do wielu tragedii, bo oprócz tego, że internowali określoną liczbę ludzi, to część ludzi zaczęli wyrzucać z pracy, pozbawiać prawa wykonywania zawodu, na przykład nauczyciela historii w naszym terenie Eugeniusza Wilkowskiego, tylko za to, że mówił prawdę dzieciom na lekcjach historii. Mówił prawdę o Katyniu, mówił prawdę o powstaniach, mówił prawdę o całych latach niewoli sowieckiej. W ten sposób złamali nas na następne dziesięciolecie. Aż do roku 89, kiedy rzeczywiście udało nam się wreszcie odzyskać wolność. I kiedy tak dzisiaj patrząc z perspektywy na tą odzyskaną niepodległość i na to, co właśnie było w stanie wojennym, jakie wnioski trzeba wyciągać, żeby tej wolności znowu nie utracić, bo to niby stare powiedzenie, ale bardzo prawdziwe, że wolności raz danej nie ma się na zawsze. Trzeba o nią walczyć. I patrzę, że przypominam sobie w zasadzie rok 80, kiedy jako członek Niezależnego Samorządnego Związku Solidarność patrzyłem na napis NSZ Solidarność i patrzyłem na te wszystkie literki i widziałem, jak jedna wspiera drugą. One nie stoją osobno. Tam każdy mógł liczyć na pomoc drugiego człowieka. Tak jak mówił święty Jan Paweł II. Jeden drugiego wspierajcie. I tylko tak trzeba postępować. Trzeba pamiętać, że drugi człowiek też chce żyć czasami inaczej. I ma do tego prawo. Tylko że jego prawo do tego innego życia nie może deptać i niszczyć prawa do innego życia innych ludzi. Musimy się nawzajem wszyscy szanować, żeby tworzyć wspólnotę. I to próbowano nam zabrać. To było największe zagrożenie dla komunistów, że koło takich właśnie zadań zbieraliśmy się. Jedni płacili mniejszą za tą właśnie, za takie patrzenie, mniejszą cenę, inni większą. Ale to też jest względne, bo dla jednego internowanie mogło być Ogromną sprawą, dla innego mniejszą, dla innego nieprzyznanie mieszkania, którego przecież nie było w zakładzie pracy. Innego spowodowanie, że bardzo dobrze uczące się dziecko raptownie się okazało, że matury nie zdało i nie mogło się dalej uczyć. Czy możemy sobie przypomnieć 86 rok, Czarnobyl, kiedy się okazało, że ze szkół średnich i podstawowych błyskawicznie zebrano dzieci z tych całej komuny po to, żeby podać płyn Lugola. A dopiero za 2 dni dowiedzieliśmy się wszyscy pozostali, co się stało w Czarnobylu i dopiero akcja ruszyła do szczepienia. To nawet taka różnica mogła być nami, a nimi. I trzeba było to po prostu przełamać. I też trzeba było pamiętać, że kiedy przyszedł rok 89, mogliśmy robić to samo, co oni. Ilu ludzi zginęło w ubeckich kazamatach, choćby tutaj w Chełmie. Do ilu dzisiaj rodziny nawet nie wiedzą, gdzie są. Tam, gdzie są pochowani. Nie robiliśmy tego. Myślę, że tak po prostu trzeba było. I nawet kiedy patrzę na te zmiany w Polsce z perspektywy dzisiaj czasu, tych 30 lat, to też jestem przekonany, że krwi wtedy przelewać nie było trzeba. Nie było trzeba. I że to były dobre rozwiązania. Ale powtórzę jeszcze raz, nie możemy zapomnieć, że musimy zawsze dbać nie tylko o siebie. Przede wszystkim o drugiego człowieka i o szeroko rozumianą wspólną ojczyznę, bo tylko tak ją zbudujemy lepszą.
Powiem Ci, jak to wyglądało w miejscu naszego zamieszkania. Zima była wtedy dość mroźna, trochę śnieżna i w nocy było stukanie mocne do drzwi, prawie że łomotanie i panowie jacyś chcieli, żebym ja otworzył drzwi. Odmówiłem. Powiedzieli, że są z policji. Ja mówię, ja przez drzwi to ja nie wiem, czy panowie są z policji, czy może jacyś bandyci. I to mówią, że będą drzwi wyważać. Ja mówię, panowie, żeście tych drzwi nie wstawiali, to i wyważać nie możecie. A jak wyważycie, to zapłacicie mi za drugie. I wtedy panowie ci odstąpili. A dlaczego dobijali się do drzwi? Bo sąsiad, którego aresztowali, wyrwał im się i uciekł im w pola i biegł koło naszego domu. I oni myśleli, że on się schronił u nas, a on uciekł w pola i tym sposobem uniknął aresztowania.
Zaraz na drugi dzień obok naszego domu powstała taka bramka, czyli taki drąg odchylny i stali dwóch żołnierzy i każdy, kto przyjeżdżał ulicą koło naszego domu, to musiał się zatrzymywać. Oni podnosili drąg lub nie i musieli okazywać dokumenty. To był szlaban ten drąg. I musieli okazywać dokumenty i dopiero mogli wjechać do miasta, na ulicę Lwowską. Tak to wyglądało wtedy. To tyle.
Ryszard Kaczmarski. Stan wojenny pamiętam jako czas trudny, gdy mieliśmy wtedy małe dzieci. Ja dojeżdżałem do pracy jako nauczyciel do szkoły w Dorohusku i były też problemy z zaopatrzeniem. Musieliśmy kupować na kartki jakieś takie produkty najpotrzebniejsze spożywcze, jak i też chociażby no, takie higieniczne. To też niestety tego nie było. No i utrudnienie było takie również godzina policyjna, że w nocy nie można było po prostu po 22 już wychodzić z domu. Ale to też czas taki smutny, przygnębienia, braków perspektyw, jak i też no, byliśmy odcięci od świata. Nie można było wyjeżdżać za granicę. No i w kraju ten ruch to też był taki utrudniony, ponieważ na rogatkach stało wojsko i sprawdzało, gdzie kto jedzie, po co. Także czuliśmy się tacy po prostu cały czas inwigilowani. No ale jakoś to przeżyliśmy.
13 grudnia 1981 rok, niedziela, zamiast ranka Jaruzelski ogłosił stan wojenny w całym kraju.
A co się działo na przykład dzień później?
Zostały wyprowadzone wojska na ulicę, ludzie zostali represjonowani i było po prostu ograniczone. Godziny policyjne też wprowadzali wtedy i ograniczona wolność po prostu była.
A czy szkoły były otwarte, czy mogliście poruszać się i...
Nie. Szkoły zostały zamknięte Na kilka tygodni. A żeby poruszać się z miasta do miasta, to trzeba było specjalną przepustkę mieć z gminy i w jakim celu się jechało i po co i kiedy się wróci. I z tą przepustką musiał pokazać, jak jechał do danego miasta, bo inaczej by nie wjechał.
A czy na przykład, bo słyszałam o tym, że były wprowadzone karteczki żywnościowe, to o co z nimi chodziło?
Tak, to były kartki żywnościowe comiesięczne na żywność, na słodycze, alkohol i wędliny takie. Wszystko było przeznaczone tylko na jedną osobę karteczka co miesiąc, racje żywnościowe takie były.
A czy zaczęto prowadzić handel nielegalny?
No tak, był handel, tylko bo w sklepach nic nie było, puste półki. A handel prowadzili podziemny, alkoholem, papierosami, cukierkami, czekoladą, nawet i kawą.
A w którym roku to się zakończyło tak oficjalnie?
Stan wojenny zakończył się w 1983, a stan wyjątkowy trwał dłużej, kilka lat jeszcze.
Dobrze, a co się wtedy jeszcze działo? Czy prowadzone były jakieś strajki?
Owszem, byli w kraju strajki. Strajk w stoczni, na Śląsku strajk był. I to byli aresztowani ludzie za roznoszenie ulotek.
Dobrze, a czy na przykład wojsko miało prawo strzelać do cywilów na przykład za nieposłuszeństwo?
Tak, miało prawo, nawet i zginęli ludzie.